Cześć, Czarne Kciuki. Ja tak szybciutko chciałem się pochwalić blombą. Pierwszy raz taką widzę. Próbowałem ją zlokalizować na internecie, jeszcze nic nie złapałem. Niesamowita. Bardzo ładnie zachowana. To mnie cieszy, że jest tak ładnie zachowana. No niestety nie mogę pokazać, jak ją znalazłem, bo tam, gdzie szukam, jest bardzo ciemno. No to pozdrawiam i jak się będzie podobało, to może jeszcze inne rzeczy pokażę. Takie krótkie filmy to może niezbyt ciekawie się ogląda, no ale trudno. Cześć.